Hej, witam was, jestem Gal. Wracamy do X COM-a, X COM Long War. To jest drugi sezon. Jedziemy. Hmm, przypominam, że gramy na poziomie klasycznym z Iron Manem. Czego nie wskazują <laughs> brak poległych. I miejmy nadzieję, że tak będzie do końca gry. Bo to bardziej przypomina te moje wyczyny z wcześniejszych z wcześniejszych e, właśnie fragmenty broni szybkie. Z wcześniejszych sezonów. No w ogóle jak czasami grałem tak poza nagrywaniem, to, to, to właśnie tak wyglądało, że czasami tylko jednego żołnierza traciłem przez całą grę. Chciałem, żeby to się tak utrzymało. Zastanawiam się, czy by nie kopnąć tutaj w stronę... Aha, stówkę kosztuje. W stronę tego szybu parowego, ponieważ on później nam będzie bardzo, bardzo potrzebny. No ale na razie nie, na razie nie mogę, więc... Mamy fragmenty broni, czyli możemy sobie skopa zamówić. Um, już mogę laserową broń robić, patrzcie. Materiały obcych. Ksenobiologia. Korci mnie to zrobić. dwadzieścia cztery dni. Chyba to zrobimy. Od tego zaczniemy naszą przygodę.
Ta technologia ma wiele potencjalnych
Laserowe bronie się przydadzą, a to tylko miesiąc tutaj w Long Warze, to miesiąc szybko mija. Czekajcie, mm, ale się zagapiłem. Pochwaliłem, widzicie, że, że dobrze nam idzie. Aha, to jest osiemdziesiąt aż. Mm. Ile bym musiał ich sprzedać? Aż dziesięć. Dużo. No dobra, na razie sektoidów było dużo, więc mogę sprzedać. Przynajmniej sobie jednego skopika zamówić. To jest drogie, kurde, to jest prawie połowa statku obcych. Znaczy statku myśliwca. Ale nam powracało.
Ukończono budowę przekaźnika satelitarnego.
Afryka, Ameryka Południowa, to nie, to jeszcze dużo, dziesięć dni. Kawałki broni za jednego technika. Mało mam kawałków broni, ale bierzemy. Dobra, miejsca uprowadzeń.
Dowódco, otrzymaliśmy liczne prośby o pomoc. We wszystkich miejscach zaznaczonych na hologlobusie trwają porwania.
No to lecimy do R P A. Tym razem się już spodziewam. Ee... Tym razem się już spodziewam ee... floaterków.
Dobra, bierzemy Pawła, bo chciałbym, żeby Paweł awansował. Weźmiemy... Czy Paweł, ty możesz sobie wziąć skopa? Ale chyba skopa jeszcze nie mamy, bo to, to chyba dłużej trwa. No właśnie. Dobra, jednego medyka, mnie, Gunnera i e, Walcoholika plus dwóch jakichś rekrucików. Na tej misji chciałbym zobaczyć. Weźmy Pudziana i weźmy na tą misję, a może takiego słabego strzelca, czyli Wiele Wierosiło. Wiola mimo wszystko sobie weźmie celownik i jej apteczkę. Może nie jesteś dobrym strzelcem, ale będziesz szybka, więc może zostaniesz naszym... Choć medyków już mam chyba z trzech. Teraz by mi bardziej pasowało brać yy, grenadierów. Kamil, ile ty masz? sześćdziesiąt siedem. No dobra, myślę, że jesteśmy gotowi na tę misję. Nic tutaj szczególnego nie trzeba brać. Trzy główki, trzy. Nie jest za mało. Myślę, że nie. Wystarczy. Bloki, e, czyli miasto. Gdzieś w mieście będziemy walczyli. No dobra.
Teren misji w polu widzenia. Teraz udajemy się do R P A.
<laughs> Są dachy.
Musimy szybko się tam dostać.
Kiedyś na dachach to się robiło w ogóle, wygrywało się misję.
W dużym mieście wybuchła panika po zaobserwowaniu obcych na ulicy.
Wchodziło się na dach
Musimy opanować sytuację.
i miałeś... I mieliście wygraną misję, jak weszliście na dach. Teraz się to troszeczkę pogorszyło. No nic na to nie poradzimy, no, no jest jak jest. Ha. W ogóle nie wiem, czy na tej mapie nie grałem w mojej pierwszej misji w X COM.
Centrala, tu Wielkie Niebo. Zespół uderzeniowy właśnie ląduje. Czekamy na rozkazy.
Przyjęliśmy Wielkie Niebo. Słyszymy was znakomicie. Uderzeniowy jeden ma zielone światło na desant.
Snajper jest trochę w kiepskim położeniu na tę mapę.
That's affirmative.
O, jest Melt. Może byśmy...
Visual on the goods.
Może by nam się udało go wziąć.
Już idę.
Czy ja coś wypatrzę? Hmm? Nic nie ma. A tu?
Got it. Moving.
Choć nie będziesz mógł się... Nie będziesz mógł kucnąć. No dobra, nic nie ma.
Wbiegnijmy tutaj. Ho! Trochę mnie to dziwi.
Msiuś!
Paweł tutaj. Wiela niech podbiegnie trochę do przodu.
Okej.
Musisz być z przodu, bo ty jesteś słaby strzelec.
Got it covered. Broń w pogotowiu.
Dobra, patrzymy, co się będzie działo. Jest szansa na wzięcie meldu. Słuchaj obcych jakiś? Niestety nie.
Ich mach mich auf.
Łukasz weźmie meld.
Ich hab die Ware.
Dobrej czy.
Wyruszam.
Um. A, otworzyłeś drzwi. Nie chciałem, żebyś drzwi otwierał, no ale no dobra. Niech ci będzie.
Rozumiem. Podchodzę do celu.
Ale mogłem lepiej chyba się ustawić tutaj z drugiej strony tych drzwi.
Already there.
Okej. Tutaj Overwatch.
Eyes peeled, Commander. Geh auf Feldposten.
Overwatch.
Ну подходите, гады!
Overwatch.
Wypatruję nieprzyjaciół.
Overwatch. I zobaczymy, co się będzie działo. Gdzieś jakieś... Same sektoidy słyszę.
Co tu tak hałasuje?
Dobra, tam też jest następny melt. Sprawdźmy teraz ten... Yy, tu w środku pomieszczenie. Hmm. No dobrze.
Przechodzę na pozycję. I'm on it, Commander. Eyes peeled, Commander.
Dobrze.
Immer wachsam, Podchodźcie, gady!
No, Commander.
Wypatruję wroga.
Tu to ja sobie przygotuję celność i Overwatch.
Eyes peeled, Commander.
Ja sobie tylko przygotowuję celność z tego względu, że ja mam dwa strzały w następnej turze. I to może być dobre, jeżeli bym mógł strzelić dwa razy. Aha. Tylko że coś jeszcze trzeba by było wypatrzyć.
Tak jest. Widzę artefakt obcych.
Dobra, mamy pierwszych koleżków. Mocnych. I bardzo źle, że się tak schowali. sześćdziesiąt cztery, trzydzieści jeden. Łosoholik, spróbuj, tylko nie rozwal meldu. No właśnie.
Kill confirmed.
Dobrze. E, powinien go widzieć też... O kurde, gdzie ty jesteś? Troszkę słabe te szanse masz na, na trafienie.
W ogóle celności mogłem włączyć, ale ja nie myślę. Ach, schylił się w takim momencie.
Еще дергается.
A, dobra, ja nie widzę niestety.
Da jest, wykonuję.
Mm. Kiepskie mamy trochę tej, tą pozycję.
Position confirmed. Auf dem Weg.
Bardzo kiepsko nawet bym powiedział. trzydzieści dwa. osiemnaście. Dobra, kucnij. O, ja też kucnę. No, kucnij. A bo dobra, ty sobie włącz Overwatcha.
On Overwatch.
Bo ciebie nie powinni widzieć i tutaj Overwatch.
Scanner.
Zobaczymy, co te dwa sektoidziki wymyślą. Nie będziemy widzieli, co robią. Chyba że się połączą umysłami. Okej. Podeszli troszkę do mnie. Łukasz, spróbuj ich oskrzydlić. No tego ładnie. Aj!
Negativschaden.
Troszkę to ma martwi. O, o widzisz. Pięknie, pięknie, Moncjusz. Ściągnąłeś tego, który, ma, który nam na pewno sprawiłby więcej problemów. No tak, ja mam trzydzieści dwa procent. Ale Kamil Wróblewski jest w stanie go chyba rozwalić. Rzucając tu, jest duża szansa, że go zabijesz. Właśnie. Bardzo, bardzo, bardzo dobrze.
Tak jest, dowódco.
W następnej turze dobiegniemy do tego meldu. Dobiegniemy. Okej. Moi żołnierze mogą się powolutku zacząć przemieszczać dalej.
Już się za to biorę. Wypatruję nieprzyjaciół.
Overwatch. A, Gunner niech troszeczkę podbiegnie.
Location confirmed.
Rozkaz wypatruje wrogów.
No i dobra. Pierwsza trójka sektoidów rozwalona. Teraz tylko tak, boję się troszkę wyjść tutaj do tego meldu, żebyśmy nie wpadli w jakąś zasadzkę.
Tak jest. Mam to.
Ale nie ma nic na razie. O, następny meld jest tam. Okej.
Hmm.
Rücke aus.
Czy stąd coś będziemy widzieli?
Alien-Objekt in Sicht.
Dobra, widzimy tylko ten. Szkoda, że nie ma czasu, ile tam do tego meldu jest.
Zaraz będę na miejscu.
Hmm. No trudno.
Orders confirmed. On the move.
Mam nadzieję, że tam nic nie wypatrzysz.
I'm on it, Commander.
Ojejku, ale snajper jest daleko.
Вас понял. Двигаюсь к цели.
Zostałeś nam, Moncjusz, troszkę z tyłu.
Ta jest broń w pogotowiu.
Wypatruję nieprzyjaciół.
No dobra. Aha, miałem przeładować. Okej, w środku ktoś jest.
Słyszycie to?
No dobra. Pierwsze co zrobimy, pobiegniemy tu.
Rolling out.
To jest troszkę ryzykowny ruch, ale chcę sprawdzić, czy tam jest czysto. Okej. Wygląda na to, że jest tam czysto.
Packen wir es an.
To Łukasz może skoczyć tam po ten melt. Jeżeli w tej turze nie wygaśnie, to w następnej będziemy, będzie to nasz melt.
Ясно. Иду на точку.
Paweł idzie górą.
Окей.
A my powolutku sobie zmierzamy w stronę...
Już tam idę.
Hmm. Powiem wam, że chyba lepiej będziecie tutaj przesunąć w Sokolniku.
Solid copy.
Przeładuj.
Locked and loaded.
Przeczesuję teren.
Da jest, broń w pogotowiu.
Rozglądaj się, rozglądaj się. Okej. Fajnie z Moncjuszem wchodzić na misję. Wiem, że oglądasz to i jest, powiem ci, fajnie się tak gra, jak wiem, że ja jestem na misji.
Ich hab die Ware.
A w sensie sobą gram. Jesteś ty, którym oglądasz to.
Already there.
No, no jest to, jest to ciekawszy taki, taki sposób gry. Wiem, że niektórym się może wydawać, że to takie trochę dziwne. No, to, to, no ale mi się, mi się fajniej ta gra. Dobra, Moncjusz.
Вас понял.
Tutaj za pełną osłonę. I się rozglądamy wszystkimi. Wszyscy na Overwatcha.
Ta jest broń w pogotowiu.
Choć ty sobie możesz włączyć celność. No, mogłem też przeładować tobą. Ale może ich nie będzie tak, tak dużo tam w środku.
Co tu tak hałasuje?
Ty masz chyba jeszcze cztery naboje co najmniej.
Okej.
Chyba widzę wroga.
Okay. Cztery sektoidy. No dobrze. Mogłem sobie czelność włączyć u siebie, przecież były to były zamknięte drzwi. Hmm. Ty możesz widzieć tylko jednego. No to już ściągnij go. pięćdziesiąt procent szans. Okej.
Значит, в другой раз.
Woli strzelać sobie do... O kurde, jakie małe szanse w ogóle. Straszne małe szanse. Podbiegnij mi tu z tyłu. Kurde, nie przeładowałem tobą. Aha, nie, nie widzisz tego sektoida. Się rozglądaj. Teraz tak. Ja mam granat błyskowy. Mm. Wiola, Wioli mogłem dać granat. Ty masz granat, ale to... Zróbmy to tak. Aha, tutaj nie mam granatu. Rzuć granat błyskowy do, do środka, żeby ich trochę zdezorientować. Okej. Okay. Tu włączę sobie Overwatcha.
Roger that. Scanning.
Ty sobie włącz Overwatcha, a ja sobie dam celność. Dobra. Zobaczymy, co oni zrobią. Mógłbym próbować ich flankować z boku. Okej. Warta. O nie.
Zabierzcie mnie stąd już teraz!
Tylko nie strzelaj do nikogo.
Musimy uciekać!
Kucnij.
Time to kick this sucker off.
Ufoki próbują nas skrzywdzić.
X-ray on the move. Próbują nas oskrzydlić!
No to teraz się narobiły kłopoty małe. Mamy małe kłopoty.
Zmienili oś ataku! Watch the flanks!
O kurde. Tu ich jest trzech. Mamy rekruta, który panikuje. Noż kurde. Hmm. No i teraz mogą nas bardzo łatwo sflankować. Kurde, jakby nie ta grupka, to by było, powiem wam, że całkiem przyjemnie.
Oż kurde. Pasowało mi się wycofać, ale z, z drugiej strony tak. W środku mam jednego Overwatcha. Um, mój rekrut jest spanikowany. Mam trochę mało granatów igłowych. Kurde, nie wiem, jak oni się tam ustawili.
Иду.
pięćdziesiąt osiem, ale ty po ruchu nie możesz strzelić. Um. No, spróbuj. Mam nadzieję, że go zabijesz.
Лови!
Kurde, cztery. Ale szkoda. Hmm. siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dwa. Tu jest tylko pięćdziesiąt dwa. Szkoda, że nie ma więcej. Dobra, spróbujmy na początku tego załatwić.
Smaż się w piekle.
Teraz mógłbym rzucić granat błyskowy, tylko że nie wiem, gdzie oni tam są. Okej. Mógłbym się też wycofać tutaj i tak zrobię chyba.
W drodze.
Mam nadzieję, że mnie nie trafisz.
I co, to wszystko?
Uff, dobrze. Przynajmniej będę wiedział, gdzie się tamci ustawili. O kurde, jest, jeden z nich jest flankowany. Hmm.
Aye, aye, Commander.
Bolsoholik tutaj. No i nie mówcie, że nie możesz rzucić tu granata. Ale ból. Straszny ból. Okej. Jest troszkę mało, więc wycofaj się.
Moving out.
Ten sektoid, który jest flankowany, jeżeli się zachowa tak, jak normalnie się zachowują sektoidy flankowane, powinien yy, się wycofać. Końcówka misji. Nie wiem, czy robić wam tutaj cięcie i ale zrobi, podzielić ten odcinek na dwa, bo stwierdziłem, że nie będę robił dłuższych odcinków niż czterdzieści minut. Będę po prostu dzielił albo na dwa, takie po dwadzieścia pięć minut, albo dwa po trzydzieści, jeżeli być godziny. Ponieważ długo się renderują, długo się wrzucają na YouTube'a, a czasami YouTube jakieś błędy widzi, więc może tego po prostu... Mm... Słuchaj, zrobię, zrobię wam tutaj cięcie.